Ten dyskretny wybór najbardziej wyróżnia tych, którzy nie potrafili cię docenić. Zdajesz sobie z tego sprawę, gdy widzisz osobę, która powinna być u twego boku, dokonującą wyborów, które ją od ciebie oddalają. To ciche, ale potężne objawienie, które porusza twoje emocje. Brak uznania, niedocenianie twoich osiągnięć i uczuć zostawia ślad bólu. Kiedy ktoś nie okazuje uznania, czujesz się niewidzialny. To uczucie jest namacalne i może przekształcić się w ciężar, który nosisz. Małe decyzje, takie jak niezapytanie, jak minął twój dzień, czy nieświętowanie twoich zwycięstw, mówią więcej niż słowa. Jakby każdy gest był echem braku zainteresowania, pokazującym, że twoja obecność nie jest doceniana. Te wybory mogą być subtelne, ale mają głęboki wpływ na twoje poczucie własnej wartości. Wątpliwość zaczyna się pojawiać. Czy zasługujesz na to, by być traktowany z szacunkiem? Czy twoje potrzeby są nieistotne dla tej osoby? Te pytania są zasadne i odzwierciedlają rzeczywistość, której nie należy ignorować. Nie przesadzasz. To, co czujesz, jest autentyczne. Nadszedł czas, aby zdać sobie sprawę, że nie powinieneś akceptować mniej niż zasługujesz. Każdy wybór, jaki ktoś dokonuje wokół ciebie, powinien być odzwierciedleniem uznania i troski. Gdy to się nie dzieje, jest to wyraźny znak, że musisz przemyśleć tę relację. Decyzja o pozostaniu lub odejściu należy do ciebie i jest to potężny wybór. Kiedy zrozumiałeś, że cisza i obojętność mówią głośniej niż puste obietnice, zacząłeś widzieć rzeczy wyraźniej. Nie chodzi tylko o to, co zostało powiedziane, ale o to, co zostało pominięte. Brak docenienia staje się ostrzeżeniem, wezwaniem do poszukiwania relacji, które naprawdę się liczą. Jeśli doszedłeś aż tutaj, to jest to znak. Znakiem, że nadszedł czas na podejmowanie decyzji, które odzwierciedlają twoją osobistą wartość. Nie akceptuj mniej. Zasługujesz na to, aby otaczać się ludźmi, którzy rozpoznają twoje światło i podejmują decyzje, które cię podnoszą, a nie umniejszają. Twoje poczucie spokoju i szczęścia jest zagrożone, a decyzja o odejściu od tego, co cię nie docenia, może być pierwszym krokiem do pełniejszego życia. Zasługujesz na życie pełne szacunku i prawdziwej miłości. Wybór należy do ciebie, a ta decyzja jest kamieniem milowym. Brak uznania objawia się na różne sposoby. Możesz zauważyć, że rozmowy są jednostronne, gdzie twoje opinie są ignorowane, a twoje emocje nie mają miejsca. To nie tylko brak uwagi, to wyraźna demonstracja braku zainteresowania, która może nadgryzać twoje poczucie własnej wartości. Kiedy ktoś nie dba o to, co myślisz czy czujesz, mówi to więcej o nich niż o tobie. Drobne, codzienne interakcje, które powinny przynosić komfort, zamiast tego stają się źródłem bólu.
Zauważasz, że osoba obok ciebie woli rozpraszać się telefonem lub przyjaciółmi, zamiast spędzać z tobą znaczące chwile. To odłączenie jest odzwierciedleniem tego, jak widzą twoją obecność. Przestrzeń, która powinna być bezpieczna, staje się polem niepewności. Zaczynasz kwestionować swoją wartość i znaczenie, jakie masz w życiu tej osoby. To poczucie nieadekwatności może stać się emocjonalnym ciężarem. Zaczynasz się zastanawiać, czy powinieneś zmienić się, aby być bardziej akceptowanym, czy twoje reakcje są przesadzone, czy rzeczywiście jest z tobą coś nie tak. Te wątpliwości mogą być osłabiające i oddalają cię od tego, kim naprawdę jesteś. Musisz pamiętać, że twoja wartość nie jest definiowana przez percepcję innej osoby. Ważne jest, abyś codziennie wzmacniał siebie, rozpoznając swoje zalety i osiągnięcia niezależnie od zewnętrznej walidacji. Kiedy uznanie nie płynie od tych, którzy powinni, kluczowe jest spojrzenie na relacje krytycznym okiem. Zapytaj siebie, czy ten związek przynosi więcej bólu niż radości? Czy czujesz się bardziej emocjonalnie wykończony niż podekscytowany? Te odpowiedzi są kluczowe do zrozumienia dynamiki tego, co się dzieje. Prawda jest taka, że nie musisz poddawać się sytuacji, która cię nie satysfakcjonuje. Miłość i szacunek powinny być wzajemne. Naturalne jest dążenie do akceptacji, ale gdy to dążenie przekształca się w ciągłą potrzebę, coś jest nie tak. Ta emocjonalna zależność może prowadzić do cyklu bólu i niezadowolenia. Musisz pamiętać, że nie potrzebujesz kogoś, kto nie widzi twojej wartości. Uznanie powinno przychodzić naturalnie, a nie jako wysiłek, by zostać zauważonym. Wybór pozostania lub oddalenia się jest kwestią samoafirmacji. Masz moc decydowania o tym, co jest dla ciebie akceptowalne. Jeśli czujesz, że twoje emocjonalne potrzeby są ignorowane, nadszedł czas, aby zrobić krok wstecz i ocenić sytuację. Zasługujesz na to, by mieć wokół siebie ludzi, którzy wiwatują twoje zwycięstwa, którzy są przy tobie w trudnych chwilach i którzy szczerze dbają o twoje dobro. Kiedy zaczynasz oddalać się od związków, które cię nie cenią, dzieje się coś niesamowitego. Otwierasz przestrzeń na nowe połączenia. Zdrowe relacje charakteryzują się wzajemnością i wsparciem. Zasługujesz na to, by być otoczonym przez ludzi, którzy podnoszą twoją energię, a nie ją wyczerpują. Prawdziwa przyjaźń i miłość są budowane na fundamentach szacunku i uznania. Jeśli przechodzisz przez fazę ponownej oceny, nie bój się eksperymentować z tym, co sprawia, że jesteś szczęśliwy. Szukaj interakcji, które sprawiają, że czujesz się dobrze, gdzie nie musisz się starać, aby być słyszanym lub docenionym.
Życie jest zbyt krótkie, aby czuć się niewidzialnym. Każda interakcja powinna być odzwierciedleniem twojej prawdziwej istoty i tego, co reprezentujesz. Pamiętaj, że proces oddalania się od tego, co cię nie docenia, może być bolesny, ale jest również wyzwalający. Nie tylko oddalasz się od ludzi, przede wszystkim zbliżasz się do samego siebie. Ta samoświadomość jest kluczowa dla twojego osobistego rozwoju. Kiedy się doceniasz, stajesz się magnesem dla osób, które uznają i cenią twoje światło. Droga do emocjonalnej siły obejmuje uznanie, że nie musisz być doskonały, aby być kochanym. Twoje niedoskonałości i wrażliwości są częścią tego, kim jesteś. Akceptacja tego to ważny krok, by otoczyć się tymi, którzy naprawdę mają znaczenie. Nie bój się pokazywać, kim jesteś, ponieważ osoby prawdziwie połączone z tobą będą to umiały docenić. To jest moment, aby zaangażować się w siebie. Wybór oddalenia się od tego, co ci nie służy, jest potwierdzeniem, że stawiasz siebie na pierwszym miejscu. To sygnał, że jesteś gotowy, aby szukać relacji, które są prawdziwe i autentyczne. Każdy krok, który podejmujesz w kierunku tego, co cię docenia, jest krokiem w stronę pełniejszego życia. Zasługujesz na autentyczne śmiechy, bezwarunkowe wsparcie i chwile, które rozgrzewają serce. To, co czujesz, jest ważne, a twoje emocje są istotne. Wybierając oddalenie się od tego, co cię nie docenia, otwierasz przestrzeń na to, co naprawdę ważne. Relacje, które odżywiają, przynoszą spokój i szczęście. Życie jest podróżą, a ty kontrolujesz swoją drogę. Nie pozwól, aby brak docenienia ze strony innych określał twój kurs. To jest twój moment, aby zabłysnąć i wybrać otoczenie się ludźmi, którzy widzą i uznają twoją prawdziwą esencję. Jesteś godzien miłości, szacunku i szczęścia. Ten wybór należy do ciebie i może być początkiem nowej fazy pełnej światła i uznania. Kiedy zaczynasz oddalać się od środowisk i relacji, które cię nie doceniają, pierwsze odczucie może być oporem. Zwykle jest odczucie, że zostawienie tych ludzi za sobą to trudna decyzja. Jednakże istotne jest zrozumienie, że priorytetem jest twoje zdrowie emocjonalne. Każda decyzja, którą podejmujesz, powinna być deklaracją tego, co jest dla ciebie ważne. Dynamika władzy w relacjach może być subtelna, ale ma głęboki wpływ na to, jak siebie postrzegasz. Osoby, które cię nie doceniają, często nie dostrzegają skutków swoich działań. Ta brak świadomości może cię zostawić w ciągłym stanie wątpliwości. Ważne jest, aby zrozumieć, że te interakcje nie są odbiciem tego, kim jesteś, lecz tego, w jaki sposób inni decydują się z tobą obchodzić. Nie musisz się więcej czuć winny za chęć bycia traktowanym z szacunkiem. Pragnienie bycia docenianym nie jest przesadnym żądaniem, jest to podstawowa potrzeba. Otaczając się ludźmi, którzy nie dostrzegają twojej wartości, Możesz zacząć absorbować negatywną energię, którą emitują. To nie tylko wpływa na twoją samoocenę, ale także na twoje postrzeganie świata i interakcje z innymi. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że zasługujesz na więcej, zaczynasz podejmować decyzje, które to odzwierciedlają. Może to być wyzwanie, ale jest to istotna część osobistego rozwoju. Bądź przygotowany na ból związany z pozostawieniem za sobą tego, co ci nie służy. Ten ból jest przejściowy, ale ulga i wolność, które przychodzą wraz z wyborem, aby siebie docenić, są trwałe. W tym procesie istotne jest znalezienie wsparcia. Rozmowa z przyjaciółmi lub profesjonalistami, którzy cię rozumieją, może zapewnić niezbędną klarowność. Dzielenie się swoimi doświadczeniami i uczuciami pomaga utrwalić twoją decyzję. Nie jesteś sam w tej podróży. Wiele osób napotyka podobne wyzwania. Wzajemne wsparcie może być potężnym bodźcem dla twojej samooceny. Ponadto zacznij na nowo definiować swoje oczekiwania w relacjach. Czego naprawdę oczekujesz od osób, które cię otaczają? Nadszedł czas, aby jasno określić granice i komunikować swoje potrzeby. Często ludzie nie mają pojęcia, czego potrzebujesz, dopóki tego nie wyrazisz. Kiedy zakomunikujesz swoje oczekiwania, dajesz innym możliwość ich spełnienia lub odsunięcia się, jeśli nie są skłonni tego zrobić. Otwartość w komunikacji jest potężnym narzędziem. Nie oznacza to, że musisz być agresywny lub krytyczny, ale raczej szczery co do swoich uczuć. Kiedy pozwalasz sobie na bycie bezbronnym, tworzysz przestrzeń, w której również inni mogą się otworzyć. Może to wzmocnić relacje, które są tego warte i wyeliminować te, które nie mają przyszłości. W miarę jak oddalasz się od relacji, które wyczerpują twoją energię, zacznij szukać nowych kontaktów. Szukaj ludzi, którzy dzielą twoje wartości i są gotowi zainwestować w ciebie. Zdrowe relacje są budowane na wzajemnym szacunku i wsparciu. Kiedy otaczasz się ludźmi, którzy cię cenią, zaczynasz dostrzegać, jak bardzo możliwe są znaczące interakcje. Nie bój się być selektywny. Jakość twoich relacji jest ważniejsza niż ilość. Zamiast czuć się zobowiązanym do utrzymywania przyjaźni, które ci nie służą, skup się na budowaniu więzi z tymi, którzy naprawdę są istotni w twoim życiu. Te relacje pomogą ci się rozwijać i poczuć pewniej w tym, kim jesteś. Samotność może być tymczasową konsekwencją tego odsunięcia, ale pamiętaj, że jest to niewielka cena za emocjonalną wolność. Czas, który spędzasz sam ze sobą, to okazja do samopoznania i wzmocnienia. Wykorzystaj ten czas na refleksję nad tym, czego naprawdę pragniesz i na co zasługujesz w relacji. Skup się na działaniach i zainteresowaniach, które przynoszą ci radość. Pomoże to nie tylko wypełnić pustkę pozostawioną przez toksyczne relacje, ale także będzie drogą do poznania nowych ludzi, którzy dzielą twoje pasje. Ponadto ważne jest, aby praktykować samoopiekę. Dbaj o swoje zdrowie psychiczne i emocjonalne.
To może obejmować ćwiczenia, medytację, terapię lub jakąkolwiek aktywność, która sprawia, że czujesz się dobrze. Kiedy poświęcasz się dbaniu o siebie, zaczynasz postrzegać siebie w inny sposób, silniejszy i bardziej zdolny. To z kolei przyciąga ludzi, którzy rozpoznają i szanują tę nową wizję ciebie. Pamiętaj również, że podróż do samowartościowania jest ciągła. Możesz napotkać nawroty i chwile zwątpienia. Jest normalne, że kwestionujesz swoje decyzje i czujesz się niepewnie. Ważne jest, aby nie dać się zniechęcić tym uczuciom. Samowartość jest ciągłą pracą, a z czasem staniesz się bardziej pewny swoich przekonań. W miarę jak zobowiązujesz się odejść od tego, co cię nie ceni, zacznij świętować swoje małe sukcesy. Każdy krok w kierunku dobrego samopoczucia jest zwycięstwem. Uznanie tych osiągnięć pomaga wzmocnić twoją samoocenę. Pamiętaj, że każda pozytywna decyzja, którą podejmujesz, jest odzwierciedleniem twojej osobistej wartości. Wybór odchodzenia od tego, co cię nie ceni, nie jest tylko działaniem. Jest afirmacją miłości własnej. Mówisz sobie i światu, że zasługujesz na traktowanie z godnością i szacunkiem. Ta decyzja może być katalizatorem dla bogatszego i bardziej satysfakcjonującego życia. Zasługujesz na to, by być otoczonym przez ludzi, którzy dostrzegają twoje światło, świętują twoje osiągnięcia i są gotowi być przy tobie w dobrych i złych momentach. Priorytetyzując siebie, nie tylko zmieniasz swoje życie, ale również inspirujesz tych, którzy cię otaczają, do tego samego. Twoja odwaga, by odejść od tego, co cię nie ceni, może pozytywnie wpłynąć na osoby w twoim otoczeniu, pomagając im rozpoznać własną wartość. Życie jest krótkie i cenne. Mądrze wybieraj, kogo zapraszasz do swojego życia. To twoja podróż i zasługujesz na wszystkie chwile szczęścia i spełnienia, jakie może ci ona przynieść. Kiedy decydujesz się odejść od relacji, które cię nie cenią, rozpoczynasz proces samopoznania. W tym momencie powinieneś zadać sobie pytanie, jakie są twoje prawdziwe pragnienia? Co naprawdę się dla ciebie liczy? Introspekcja może wiele ujawnić na temat twoich priorytetów i potrzeb emocjonalnych. Konieczne jest zrozumienie, że relacje powinny być źródłem wsparcia i rozwoju. Gdy ktoś nie docenia twojej wartości, nie powinno to być odbiciem twojej samooceny. Potrzebujesz sieci wsparcia, która cię podnosi, sprawia, że czujesz się widziany i słyszany. Każda interakcja powinna przyczyniać się do twojego dobrostanu, a nie odwrotnie. Oddalając się od tego, co ci nie służy, otwierasz miejsce na nowe możliwości. Mogą pojawić się nowe znajomości, które mają potencjał przynieść radość i prawdziwą satysfakcję.
Bądź otwarty na poznawanie nowych ludzi, którzy podzielają twoje zainteresowania i wartości. Otoczenie wokół ciebie może być transformujące. Uznaj, że nie ma nic złego w oddalaniu się od tych, którzy nie wnoszą nic do twojego życia. Często presja społeczna może sprawić, że poczujesz się winny opuszczenia relacji, które nie przynoszą szczęścia. Jednakże fundamentalne jest priorytetowe traktowanie swojego dobrostanu emocjonalnego. Nie musisz czuć się zobligowany do utrzymywania relacji wyłącznie z wygody. Wpływ otaczania się ludźmi, którzy cię cenią, jest głęboki. Zaczniesz dostrzegać zmianę w swojej energii. Zdrowe relacje są budowane na bazie wzajemności i wzajemnego szacunku. Kiedy jesteś z tymi, którzy naprawdę się o ciebie troszczą, interakcje stają się lżejsze i bardziej znaczące. Ważne jest również wzmocnienie swojego obrazu siebie. Praktykuj współczucie dla samego siebie. Uznaj swoje zalety i nie krytykuj się za swoje niedoskonałości. Każdy ma unikalną ścieżkę, a twoje doświadczenia kształtują to, kim jesteś. Cenią swoją historię i wszystko, co osiągnąłeś do tej pory. Jeśli czujesz się zagubiony, rozważ poszukanie pomocy profesjonalisty. Terapia może być bezpieczną przestrzenią do eksplorowania swoich emocji i lepszego zrozumienia swoich relacji. Rozmowa z kimś może dostarczyć nowych perspektyw i pomóc przetwarzać emocje, które masz w sobie. Ponadto nie lekceważ siły komunikacji. Kiedy pozwalasz sobie wyrażać swoje potrzeby i uczucia, otwierasz kanał dialogu, który może wzmacniać zdrowe relacje. Ludzie wokół ciebie mogą nie być świadomi wpływu, jaki ich działania mają na ciebie. Kiedy mówisz, dajesz im szansę na zmianę. W końcu pamiętaj, że twoja podróż do samooceny jest nieustanna. Będą dni, kiedy poczujesz się pewnie oraz takie, kiedy mogą pojawić się wątpliwości. Ważne jest, aby zachować jasność co do tego, na co zasługujesz i co jesteś gotów zaakceptować. Każdy krok w kierunku twojego dobrostanu jest potwierdzeniem, że masz kontrolę nad swoim życiem. Masz moc kształtowania swoich relacji i otoczenia wokół siebie. Decyzja o odcięciu się od tego, co cię nie docenia, jest aktem odwagi i miłości własnej. Teraz jest czas, aby otoczyć się tymi, którzy naprawdę mają znaczenie i sprawiają, że czujesz się pełny. Życie jest cenne i zasługujesz na to, aby przeżyć je jak najlepiej. Zanim odejdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Weź głęboki oddech i zachowaj to, co poruszyło twoje serce dzisiaj. A jeśli ma to sens, podziel się tą historią z kimś, kto również potrzebuje to usłyszeć.